Proszę Państwa, mój głos, tak jak poinformowałem Pana Przewodniczącego, dotyczył będzie... Dziękuję. Dotyczył będzie konkursu na stanowisko dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, ale pośrednio również będzie dotyczył sprawy, o której wielokrotnie również z Panią Wójt rozmawiałem, czyli właściwej komunikacji społecznej. To te dwie sprawy dla mnie się łączą, dlatego tutaj uzupełniam, bo poinformowałem. Pani Wójt raczyła powiedzieć, że nie ma Pani wpływu na to, czy mieszkańcy się kłócą. Ma Pani wpływ poprzez właściwie funkcjonującą, rzetelną komunikację społeczną. A komunikacja społeczna to jest rzetelna informacja, to jest rozmowa bezpośrednia, spojrzenie sobie w oczy, zrozumienie się nawzajem. Więc tu pozwolę się nie zgodzić z tym, z tym stwierdzeniem Pani Wójt. Wracając do meritum sprawy. Wystartowałem w konkursie na dyrektora Ośrodka Kultury i pomimo, że cztery lata temu też ten konkurs przegrałem, ale rozmawiałem z panią wójtową, wyjaśniliśmy sobie wszystkie wątpliwości i w zasadzie rozeszli, rozeszli się z pełną zgodą i wzajemnym szacunkiem, nawet potem stwierdzając gdzieś tam w którymś mailu, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w życiu. Wydarzyło się, mianowicie zgłosili do mnie, się do mnie przedstawiciele pracowników. I to oni mnie poprosili, żeby wystartować i spróbować im pomóc. Fakt, że jestem aktualnie bezrobotnym, ale mam co jeść, ponieważ mnie w gruncie rzeczy dyrektorowanie czasami zdradza, ale muzyka nigdy, więc sobie radzę w życiu. I przechodząc do konkursu, mam duże zastrzeżenia co do jego przeprowadzenia. I zacznę od tego. Wiem doskonale o tym, że metodę czy sposób przeprowadzania konkursów regulują zarządzenia wójta gminy Ustka. Pomijam te ustawy wyższego rzędu, ale my tutaj na naszym podwórku działamy na podstawie tych, tych właśnie zasad. I chciałem przypomnieć tylko, że pierwsza taka, takie zarządzenie pana wójta jeszcze Czułkowskiego, tak, momencik, przepraszam, ale ukazało się, już mówię, w dwa tysiące szóstym roku i bardzo precyzyjnie dosyć określiło, w jaki sposób takie konkursy y, przeprowadzać. Były podane wzory postępowania, zasady. W międzyczasie dużo się działo, bo, bo tak jak Państwo wiecie, po zmianach ustrojowych dużo się zmieniało, w kulturze szczególnie. Pani wójt wprowadziła tam poprawki.
W roku bodajże dwa tysiące ósmym albo dziewiątym, nie będę grzebał po papierach, ale to tak mniej więcej było. Poprawki te były tego typu, że o ile pierwsze, pierwsze zarządzenie mówiło o wyborze, o naborze na stanowiska urzędnicze i tam precyzowany był sposób, że komisja konkursowa składa się z czterech osób, w tym szef działu, osoby wnioskujące i to było słuszne, to potem e, był chyba problem, kto to jest ten urzędnik, prawda? I pani wójt powiedziała, że to dotyczy również, to zarządzenie, również e, mm, kierowników e, placówek podlegających gminie. I stąd tam się pojawił w tym koszyku dyrektor Domu Kultury i być może inni. E, Na podstawie e, analizy przeglądania dosyć dokładnego P I P u stwierdzam, że, albo przynajmniej nie wiem, że były potem późniejsze zmiany. Natomiast dowiedziałem się, że były zmiany w tym zakresie w ustawodawstwie ogólnokrajowym. Bo oto w dwa tysiące... Nie wylałem? Nie. Przepraszam. Bo oto w dwa tysiące jedenastym pojawiła się nowelizacja ustawy o prowadzeniu działalności kulturalnej i, i tam się pojawiły, proszę położyć, i tam się pojawiły właśnie te rzeczy dotyczące naboru na dyrektora. W tym czasie między innymi w tamtej e, ustawie i omawiając tę ustawę, e, pozwolę sobie przytoczyć. Obsadzanie stanowisk kierowniczych w instytucjach kultury wiąże się z odrębnym trybem nawiązywania stosunków pracy. Od właściwego przeprowadzenia procedury konkursowej zależy szybkie wyłanianie kandydata, który sprawnie pokieruje ośrodkiem kultury. I tu się wszyscy zgadzamy, że, że to jest e, oczywiste. E, Potem w jednym z wywiadów po wydaniu tego, e, tej nowelizacji ustawy minister kultury powiedział coś takiego. Znalazłem to również w internecie. E, Nie twierdzę, że to jest wiadomo jak w internecie, ale, ale myślę, że to jest ta myśl. I powiedział tak: dyrektor instytucji kultury nadal będzie powoływany i odwoływany przez organizatora instytucji kultury, na przykład gminę, po uprzednim zasięgnięciu opinii organizacji pracowniczych. Tryb ten nie będzie miał jednak zastosowania, jeżeli powołanie będzie efektem uprzednio przeprowadzonego konkursu. Przedstawiciele organizacji pracowniczych mają bowiem zapewnioną reprezentację w komisjach konkursowych. To moja pierwsza wątpliwość. Ona się pojawiła w momencie, kiedy, w momencie, kiedy wchodziłem na salę, usiadłem przez, przed szanowną komisją.
Bo oto spotkałem się w końcu z sympatycznymi osobami, ale pracownikami gminy i jednym panem radnym, notabene nie zajmującym się kulturą, tylko będącym mm, przewodniczącym którejś z komisji, przepraszam, że nie wiem której. To była moja pierwsza wątpliwość. Wiem, że działalność kulturalna polega na tym, że mm, organy samorządowe, nie można powiedzieć, my robimy kulturę. Nie. Państwo całą swoją wiedzą, zaangażowaniem wspieracie tę kulturę. Natomiast robią ją ludzie wszyscy w naszej gminie. Prości wszyscy. I ci pod budkiem śpią, i wszyscy inni. W związku z tym wydaje mi się bardzo celowe, bardzo celowe, aby pomyśleć o tym, żeby w tej komisji znaleźli się właśnie przedstawiciele tych ludzi, dla których, yy, których wspieracie Państwo poprzez swoją, yy, no w końcu dobrą, bo też tak powiedziałem w swojej opinii, yy, przedstawionym dokumencie yy, działalność, bo nie oceniłem tego yy, krytycznie. Pierwsza rzecz, czyli yy, tu jest mój wniosek do Państwa, zastanówcie się nad tym, ten regulamin obowiązuje ciągle, żeby jednak sprecyzować i pójść w kierunku tych sugestii, które się pojawiają w ustawach ogólnopolskich, żeby tam się jednak znaleźli przedstawiciele pracowników, żeby tam się znaleźli przedstawiciele środowiska, na przykład kół gospodyń wiejskich. Oczywiście to jest problem, bo najpierw trzeba doprowadzić do sytuacji, żeby te koła były zjednoczone, miały wspólną reprezentację, wtedy będzie bardzo prosto zaprosić ich przedstawiciela na przykład do tej komisji. Może tam również zasiadać teoretycznie przewodniczący Rady Programowej, o której w, mówi się w statucie Ośrodka Kultury. I to właściwie wszystko. Trafiłem, zostałem oceniony, nie mam pretensji. Przypominam, robiłem to na, będąc już w zasadzie człowiekiem spełnionym zawodowo, zawodowo, ale wiem, że jeszcze mam dużo do pokazania, powiedzenia i moje doświadczenia, moich doświadczeń i wiedzy nie pozwolę sobie odebrać absolutnie. Nawet komisji, która... I tu przejdźmy do samego konkursu. To są moje zastrzeżenia, Państwo radni z komisji będą się nad tym zastanawiali, podejmiecie decyzję, ocenicie. W tym regulaminie pan wójt Szółkowski, a pani potem to przedłużyła, prawda, nie, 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 nie negowała tego, powiedział bardzo wyraźnie, jak powinna wyglądać cały nabór, od początku do samego końca. E opisał wszystko bardzo dokładnie. I ja stwierdzam, że po drodze to wszystko zostało nie złośliwie, nie, to nie jest sprawa do prokuratora, to jest sprawa do rozmowy między nami. Zostało zaniedbane. Bo oto Któryś tam punkt, ja zaraz Państwu przy, przy, przypomnę, przypomnę. Oczywiście oczywiste jest, że ostateczną decyzję podejmuje wójt i tu ja nie, nie neguję. Myśmy do tego doszli cztery lata temu i jesteśmy zgodni. Teraz tak. Ja patrzę na sytuację ogłoszenie listy kandydatów spełniających wymagania. Po pierwsze, jak już się dowiedziałem, że będę startował w tym konkursie, to miałem problemy ze znalezieniem informacji o nim, bo było to na stronie yy, gminy, ale głównej stronie, a nie w bibie. W bibie pojawiło się o wiele później, gdzieś tam około osiemnastego października. Po drugie, jak już zweryfikowano te wszystkie dokumenty, to się okazało, że sprawa jest ściśle tajemna, łamana przez poufne i tu jest moje wystąpienie na temat komunikacji społecznej i rzetelnej informacji. Bo to ja się nie mogę dowiedzieć, ile osób zostało zakwalifikowanych, ile osób jest w następnej. No, podejrzewam, że rozmowa o tym, że, że jest tajemnica, yy, dane osobowe, nie mogę się dowiedzieć, ile osób z tych trzech, yy, było w grupie trzech, chociaż to wiem z plotek, bo ciągle oficjalnie się nie dowiedziałem, które dostały się do pani na rozmowę. To są moje wątpliwości. Nie zostały zgodnie z wszystkimi zasadami, które zostały przez wójta ustalone. Już nie sięgam do ministra, do, do premiera. Tu. Nie poinformowano. Informujemy. Powtarzam plotkę, bo oficjalnie do tej chwili tego nie wiemy, przynajmniej ja, jako uczestnik konkursu, że dziesięć osób zostało dopuszczonych do rozmów. A potem informujemy, że trzy przeszły do następnego etapu. Teraz dalej. Po tym konkursie, no człowiek chce wiedzieć, czy już jest taki stary, taki głupi, czy może się tak nie podoba paniom z komisji, że go nie wybrali. Poprosiłem o przedstawienie kryteriów, jakimi miarkami tego Wrońskiego tam mierzono. Wyraźnie zarządzenie mówi, że tam nawet potem w protokole jest powiedziane, za to tyle punktów, za to tyle, do dziesięciu zebrał pan piętnaście, tamta pani zabrała siedemnaście, przykro mi, pan nie dał rady. Czyli żadnych kryteriów, pytanie, odbieram swoje dokumenty, co zrobiłem źle, co... Proszę pana, wszystko było dobrze, ale ja nie mogę udzielać informacji, bo nie jestem w komisji. W dniu wczorajszym, żeby dzisiaj nie gadać niepotrzebnie, zjawiłem się u pani sekretarz i żeby ta rozmowa przebiegała, żeby ta rozmowa przebiegała krótko, żebyśmy niepotrzebnie dużo nie mówili, spisałem na kartce pytania, moje pytania dotyczące tego konkursu. Ja pozwolę sobie je głośno odczytać, bo taką kartkę położyłem na stole pani sekretarz. Mianowicie, i mówi to człowiek, który startował w konkursie. Ile osób uczestniczyło w konkursie? Pytam o oficjalną informację, nie plotki.
Ja jestem wrona i wiem, gdzie ptaszki ćwierkają, ale nie chcę tych plotek. Dalej. Ile osób spełniło wymagania formalne i zostało dopuszczonych do rozmów kwalifikacyjnych? Ile osób zostało dopuszczonych do drugiego etapu konkursu? Rozmowa z panią wójt. Czy mogę poznać nazwisko uczestników y, tego etapu? I rozumiem, że tu można mi powiedzieć, proszę pana, tajne y, nie chcą, chociaż dziwię się, bo w Słupsku na przykład y, kandydatów y, podają i nie jest to nic y, jakiegoś takiego, co by sprawiało, że łamiemy tu y, jakąś prywatność. Natomiast ludzie chcą wiedzieć. Jeżeli y, otwarcie się podaje w kościele, kto będzie brał ślub i, i spuszcza się ich z tej ambony, to może by tu też spuścić i powiedzieć. Czy, czyżby państwo bali się w tym momencie porównań? Ja bym się zapytał wtedy konkretnie, ile ta pani punktów dostała więcej? Bo ja nawet nie wiem, czy państwo sporządzili ten protokół i czy tam były jakieś punkty, czy mnie zmierzono na te punkty. Mnie pani sekretarz powiedziała, Paweł też dobry, ale tak żeśmy po prostu uznali. Fajnie, tak po prostu. Ja pani nie przeszkadzam, jak pani przemawia, proszę zachować zasady dobrego wychowania.
Proszę kontynuować, tak?
To jest raz. Dalej. Czy komisja sporządziła protokół na okoliczność przeprowadzonego naboru kandydatów i czy jako uczestnik konkursu mogę się z tym dokumentem zapoznać? Ile punktów, punktów uzyskałem w wyniku rozmowy kwalifikacyjnej? Jakie kryteria przyjęła komisja konkursowa przy ocenie wartości merytorycznej przedstawionych koncepcji funkcjonowania, funkcjonowania centrum? Ostatnie pytanie. Jakie wykształcenie i przygotowanie merytoryczne do oceny wyżej wymienionych dokumentów, mówię o merytorycznym, posiadali członkowie komisji? Podałem przy tym y, niżej pytanie jeszcze jedno, bardzo retoryczne, ale chciałem znać odpowiedź. Czy w czasie swojej pracy i wprowadzonego naboru na stanowisko dyrektora Centrum komisja przestrzegała zasad określonych w odpowiednich przepisach prawa, a w szczególności ustaw i zarządzeń wymienionych na końcu? Proszę Państwa, jak pani wójtowa wie, nigdy w życiu jeszcze nie napisałem do żadnego prokuratora skargi. Ja po prostu, jak mi coś nie pasowało, przychodziłem, mówiłem. Na tym polega moje pojęcie rzetelnej komunikacji społecznej. Wczoraj człowiek w gruncie rzeczy zasłużony został potraktowany w ten sposób. Jestem, przypominam, jedynym w powiecie człowiekiem, który ma medal Gloria Artis. Najwyższe oznaczenie za działalność artystyczną w Polsce. W powiecie tego nie ma nikt. Miesiąc temu dostała Edyta Górniak. Było mi bardzo miło, że ja dostałem to cztery czy pięć lat temu. Czyli nie jestem człowiekiem z serialu Spod budki z piwem. Chciałem tylko się dowiedzieć. Nikomu nie pisałem. I nie będę nadal pisał, ale zostawię to pani wójtowej, po to, żeby przejrzeć te pytania i może kiedyś mi na nie odpowiedzieć.
Bardzo proszę. To jest pierwsza część. Druga część. Pytanie co do samego postępowania. Ja nie wnikam w to. Ja sobie... To jest chyba takie najważniejsze. Ludzie mówią, po co żyją, co tam. <laughs> A ja mówię, jak to jest? Ja pracownikom, pracownikom Ośrodka Kultury współczuję, ale pani się trochę dziwię. Dlatego, że no chciałem wiedzieć, czy pani tak chciała, czy nie. Nie dowiem się tego nigdy. Tak wyszło. Ale jeżeli się ze mną prowadzi rozmowę yy, kwalifikacyjną, mając pewne zasady yy, określone w papierach, i ja odbieram to jako prowadzenie rozmowy po ciemku z dziwką, zgaszono światło, wykorzystuje się ją, ją pozwoli się czasami stęknąć, a drugim razem powiedzieć cichutko kocham, a potem się ją wyrzuca za drzwi. Tak się czułem. Więc proszę mi powiedzieć jedno, na, i tu dam przykład. Nie będę rozwodził się całkowicie, jeżeli komisja rewizyjna zechce tego wysłuchać dłuższych wywodów, chętnie je przedstawię. Oto pyta się mnie pani sekretarz, jedno z pytań. Proszę pana, czy pan ma na pewno te wyższe studia? Proszę to tam oświadczyć. Proszę państwa, pani sekretarz, dopuszczając mnie do konkursu i do rozmów, stwierdziła, że spełniam warunki tego konkursu. W związku z tym pytanie mnie po raz kolejny, czy ja mam na pewno to, to jest bardzo nie w porządku rozmowa. Proszę nie kręcić głową, bo tak było. A ja widzę pod kątem. To jest pierwsza rzecz. Potem cały szereg pytań w gruncie rzeczy nieistotnych. Dlatego, że, że wójt w tym swoim zarządzeniu wyraźnie podaje komisji, czym ma się zająć, zająć w czasie tej rozmowy. I tak pisze. Celem rozmowy jest nawiązanie bezpośredniego kontaktu z kandydatem i weryfikacja informacji zawartych w aplikacji. Komisja rekrutacyjna przeprowadza rozmowę kwalifikacyjną, podczas której bada predyspozycje i umiejętności kandydata gwarantujące prawidłowe wykonanie powierzonych obowiązków, posiadaną wiedzę na temat jednostki samorządu terytorialnego, w której ubiega się o stanowisko, obowiązki i zakres odpowiedzialności na stanowiskach zajmowanych poprzednio przez kandydata, cele zawodowe kandydata. Myśmy gadali o niczym. Myśmy gadali, rozmawiali tam dokładnie o niczym. I ja mówię, człowieku, ty z tymi ludźmi rozmawiasz o niczym. Z całym szacunkiem dla pana radnego. Pan radny wypowiedział jedno pytanie. Jedno pytanie. Przepraszam, nie pamiętam twarzy, ale chyba pan, przepraszam, nie? Proszę pana, skąd pan weźmie pieniądze na es em esowy system powiadamiania? To była jedna z propozycji dotycząca, do, yy, dotycząca właśnie owej komunikacji, informowania o pracy i wynikach pracy. I ja mówię, ludzie, ten człowiek jest z Gąbina, dobrze mówię? Ja do tego Gąbina trzydzieści lat temu jeździłem do tej świetlicy na zakręcie, próbowałem robić co się dało, żeby tam było dobrze. Wiem, że potem to poszło do świetlicy. I ja wiem, że tam ludzie mają inny problem. Problem dostępu do tej kultury, bo Są daleko. Tam wam jest naprawdę gorzej. Jesteście troszkę poprzez odległość, a my gadamy o tym, skąd ja wezmę. Więc ja chciałbym teraz powiedzieć, skąd wezmę, bo to jest następny etap, o którym żeśmy rozmawiali tam potem. Ja bym, proszę pana, jestem muzykiem. Grałem na zakończenie sezonu poprzedniego i zakończenie tego w Rowach. Zarobiliśmy za to z kolegami dwa tysiące złotych. I panu mówię tak, proszę pana, gdyby to ode mnie zależało, jak znaleźć te pieniądze, to ja nie szukałbym pośrednika w Gdańsku, zatrudnił mojego sąsiada, pana Krzysztofa Szpota, który mieszka czterysta metrów od ośrodka, zapłacił mu dwa tysiące, a tysiąc pięćset przeznaczył już na, yy, na ten S M S-owy system. Dalej, ja bym, proszę pana, sprawił, żeby na maskotki przyjeżdżali ludzie, którzy prezentują swoje miasta z własnymi tortami z maskotką i to niech oni ponoszą koszty tych tortów i będziemy częstowali wszystkich. A tego torta za trzy tysiące dwieście dałbym dzieciom na Dzień Dziecka. Naszym dzieciom. dwieście. Czy trzysta, nieważne.
Proszę kontynuować.
Ja, ja, ja jestem, tak jak powiedziałem, słyszę uważnie, co ptaszki ćwierkają. Więc yy, i potem było pytanie na temat gospodarki finansowej. I, i, i znowu pytanie, co by pan zrobił, żeby zarabiać pieniądze? Ja mówię, zanim zacznę zarabiać, to zastanowiłbym się, jak są wydatkowane do tej pory pieniądze. I właśnie ten przykład tego zespołu, gdzie można tysiąc pięćset już na tym i, i, i cały szereg innych rzeczy. Ja na przykład y, organizowałem i pracowałem przy kilku największych festiwalach orkiestr dętych w Polsce. piętnaście tysięcy ludzi na rynku w Krakowie. Byłem kierownikiem artystycznym. Mogę siedzieć w jury i mogę to siedzieć za darmo. Trzeba brać kogoś za jakieś pieniądze i płacić za jury, jak się ma tutaj byłego kapelmistrza orkiestry marynarki. Wystarczy jakąś gwiazdę ściągnąć na początek i też się zrobi, a pieniądze przeznaczyć znowu dla tych dzieci i zamiast im dawać tam balony za jakąś tam kwotę, można im dać coś konkretnego, odrobinę radości e, w czasie święta. To jest druga rzecz. I tak wyglądały te rozmowy. Pamiętam, że jak powiedziałem, powiedziałem o tym, o tych pieniążkach, pani, pani skarbnik się na mnie obruszyła. Przecież ja nikogo nie obraziłem. Ja powie, powiedziałem tylko swoje zdanie. I teraz prośba do radnych, którzy będą badali działalność y, Ośrodka Kultury. Badajcie to tak, jak bada moją działalność moja żona. Bo ja wiem doskonale, że mogę złożyć dokumenty, że kupiłem kilogram cukru za cztery złote i pięćdziesiąt groszy i te dokumenty zostaną przyjęte. A moja żona powie, e, e, jeśli chce miasto kupić za cztery pięćdziesiąt, a w sklepie obok jest dwa za dwa siedemdziesiąt pięć.
Daj pan spokój.
Proszę.
Proszę kontynuować.
Dokładnie. Ja mówię, proszę pana, o gospodarności.
Proszę kontynuować.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Więc dałem przykłady, że można, zanim się dojdzie do kombinowania, co, skąd pieniądze ściągnąć, po prostu pomyśleć o tym, jak to zrobić dalej. W związku z tym, że dosyć... Aha, jeszcze jedno chciałem powiedzieć. Oświadczyć wszystkim Wokół wszem, że więcej na taki konkurs, nie, do takiego konkursu nie przystąpię, bo to nie ma sensu. Natomiast wydałem troszeczkę pieniędzy, bo z, od kilku lat skupuję namiętnie książki o działalności kulturalnej. To wszystko przerobiłem, to wszystko mam w głowie i o to mnie nikt nie zapytał w czasie tego konkursu. I żeby, żeby było dobrze, to następny prezent. To nie jest już w tej chwili żadna łapówka, bo jak powiedziałem, nie będę startował. Ale proszę bardzo. Pani, która się obraziła na mnie, że ja pytam o pieniądze, proszę bardzo. Zamówienia publiczne w sferze kultury. A jeżeli Państwo nie chcecie, proszę to oddać do biblioteki. Na przykład proszę to, proszę to oddać do Duninowie, bo się pytałem w Duninowie. Kochani Państwo, byłem, zatrzymałem się. Taka pani, która mówi, panie dyrektorze, ja z panem pracowałam trzydzieści lat temu, jeszcze tu jest. Miałem problem, żeby tam trafić, bo to jest od tyłu i nikt nie napisał, że tam jest biblioteka. Ja ostatnio pamiętam bibliotekę, która spłonęła. I ja idę tam i mówię, proszę pani, co pani ma tu o, o kulturze, żeby w razie czego zaproponować radnym, niech poczytają, jak mamy rozmawiać jak partnerzy. Proszę pana, nie mam nic. Ja nie mogę panu nic powiedzieć. Dlaczego? Bo mam system w komputerze, dzieci podłączyli, ale ja jeszcze do dzisiaj jestem niepodłączona z tym systemem. W związku z tym cały ten system jest tyle wart. I, to, i tu dochodzimy do rzeczy ostatecznej. Przychodząc, przychodząc, proszę Państwa, ja nie jestem pieniaczem. Ja wam mówię o swoich żalach. czterdzieści pięć lat poświęciłem temu zawodowi. I trudno, jako ojciec musiałem się tłumaczyć, jak się robi dzieci. No, troszeczkę nie bardzo. Ale dochodząc do konkluzji, uważam, że zostało popełnione cały szereg zwykłych, drobnych, nawet niezłośliwych, ale zaniedbań. I mam o to pretensje. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, wchodząc tu, leżało na parapecie pismo, które być może będzie tu za chwilę odczytane przez pracowników. Zgadzam się z nim absolutnie. Oświadczam to z pełną stanowczością. Widziałem się z panią dyrektor dwa razy, bo dwa razy grałem na zakończenie sezonu. I dwa razy jako starszy kolega, który zżarł zęby na tej kulturze, stwierdzę, że się na niczym nie zna. A jeżeli chodzi, tam jest zarzut, że się zwraca do ludzi, to dobrze Państwo wiecie, bo z radnymi niektórymi rozmawiam, że zwraca się tak, jak się zwraca. I wszyscy o tym wiedzą, tylko czekają, aż ktoś pójdzie z tym do prokuratora. Ja osobiście, i to powiem wszędzie wobec, w ubiegłym roku jak grałem na koncercie, na zakończenie sezonu, za dziesięć minut, godzina osiemnasta, osiemnasta zaczyna, pan zjajana pani i pierwsze zdanie, gdzie są te kurwy? Zjajana pani.
Bardzo proszę o nieprzerywanie.
I ja mówię, a zaraz, no, o co chodzi? No to miały to być sprzątaczki. No to tak się traktuje ludzi. I jest mi przykro, bo ja myślałem, że działam w instytucji kultury. Się okazało, że tak wcale nie jest. A może tam był burdel?
To jest druga sprawa. W związku z tym, proszę Państwa, co do takich rzeczy typu umiejętność, nieumiejętność. czterdzieści lat w zawodzie i proszę mi wierzyć. Jak stary murarz, mówię, popatrzę na zaprawie i powiem, wujek, nie umiesz tego mieszać. I ja tak jak stary murarz. Mówię, ciocia, nie potrafisz tego mieszać. A przy tym jesteś złośliwa, zarozumiała i cały szereg. W związku z tym popieram cały czas to, co pracownicy Ośrodka Kultury. Mówiłem komisji, że najważniejsze jest dla mnie to, jak oni mnie przyjmą. Panu również cztery lata temu mówiłem, pan się pytał, co pan zrobi pierwsze po konkursie? Pójdę do ludzi, podam im rękę, spojrzę w oczy, bo bez nich będę figuś, nie dyrektor. Różnie to bywa. Z drugiej strony i na zakończenie, przepraszam, że tak i że być może to jest bardzo impulsywne, ale to zostało źle zrobione. Proszę mi wierzyć. Głęboki szacunek dla wszystkich pracowników Centrum Kultury Gminy Ustka. Może się wydawać, że pracowałem w Gdyni, to mnie tutaj nie było. Pracując w Gdyni, spotykałem się z przewspaniałą panią instruktor, nawet nie znam jej nazwiska. Pamiętam tylko jej podopiecznego, który świetnie recytuje, Bokacz, taki mały chłopaczek gdzieś spod Zalasek. Mama by się tak nie opiekowała. Przygotowane dziecko, jedyne z terenu wsi, które wymiata w Sopocie, jest mi aż przyjemnie, że jestem z gminy Ustka. A to pani mówi, panie, ja jeszcze wczoraj nie widziałem, to przyjadę, bo jak zwykle nikt nic nie wiedział. A musimy próby narobić na korytarzu. No, biedna jesteś dziewczyno. Dalej. Jakby państwo powiedzieli, zobaczyli, ja miałem łezkę w oku w czasie koncertu Pomorzaków. Takiego mistrzostwa świata na tym terenie, a proszę mi pamiętać, ja się tu sprowadziłem w siedemdziesiątym piątym, jest czterdziestolecie. Jeszcze nie widziałem to, co zrobiły w teatrze. Pełne uznanie i szacunek. Mogę dalej mówić. Siedziałem w jury, Pomorzacy przyjechali gdzieś tam w którejś gminie. Aż mi było miło, jak oni zaśpiewali, wygrali. Nie dlatego, że byłem z tej gminy. Oni byli wspaniali, świeżi, byli nasi i wcale nie muszą być gorsi od innych dzieci. Szkoda, że nie wszyscy to widzą.
I co z tą nagrodą, którą dzieci dostały?
Ja, przepraszam, nie chcę, ja wszystkiego nie wiem. Ja tylko powiedziałem to, co widziałem, co słyszałem i co jak obserwując imprezy. No bo jeżeli ktoś się pyta, dziesięć minut przed koncertem przylatuje i pyta się, jak się nazywacie? Ja mówię, panie, a, a pan wie, jak pani tu koncert robi? Kto tu wystąpi? Aha, Pulsar, dobrze. Mówi Pulsar i ucieka. I ja zostaję na scenie sam i muszę ludziom, dziadkom tym czasowiczom mówić, przepraszam, ja nie wiem, dlaczego nie było plakatów na mieście. Ja przepraszam, to nie moja wina. A ten koncert w tym roku, proszę bardzo, w połowie koncertu, nie dość, że mało się nie odbył, bo my byliśmy umówieni na godzinę dwudziestą, a tu jest nagle żądanie na dziewiętnastą, bo się zmieniło. No kolego nie mów, zaczęliśmy od dziewiętnastej. Ciemno, ciemno już było. I nagle w połowie koncertu, w połowie koncertu akustyk przerywa, bo pijoki z piwem wylewają mu piwo na konsoletę.
Kto musi iść zrobić porządek? Wroński i Szpot, bo nikt się tym nie zainteresował. Najpierw żeśmy zrobili porządek, potem dokończyliśmy koncert. I tak to wygląda organizacja. Także w tym momencie głęboki ukłon w kierunku fachowców. Z panią Elą pracowałem jeszcze kupę lat temu w Domu Kultury, w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Głęboki szacunek. I dlatego tutaj apel. Nie pozwólcie Państwo, nie pozwólcie Państwo, żeby Pomorzacy zniknęli z kalendarza tego regionu, bo jest to wyjątkowy skarb. I drugie, przepraszam kochani, chciałem wam pomóc, okazało się, że dupa ze mnie nie dyrektor. Przepraszam. Dziękuję Państwu.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jesteśmy
Da, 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 da.